No więc tak, mamy tutaj turecką myśl techniczną w kalibrze 4,5 mm. Długo, długo mnie tu męczyliście, szybciej z tą recenzją, szybciej z tą recenzją, ale słuchajcie, przegląd takiego sprzętu, tym bardziej, że tu wiele bajerów jest, jednak trochę trwa, więc zaczynamy. Tak, zacznijmy może od tego bipodu. Słuchajcie, to jest chwyt pionowy z wbudowanym bipodem. Jako chwyt pionowy on jak najbardziej spełnia swoją rolę. Można się tym pobawić. Mianowicie, jeśli chodzi o funkcję bipodu, to powiem wam tak, ani stopki antypoślizgowej nie ma, czyli ten karabinek. Od razu powiem tak, szybko się przekonałem, że już na początkowej fazie testów, że nie będę tego bipodu stosować. Takie bipody w ogóle można kupić za grosze na Allegro, więc pozwólcie, że już na wstępie pozbywamy się tego bipoda, zamontujemy coś innego. No dobra, przejdźmy do mięska, czyli tak, lufa Quiet Energy jest zamknięta w płaszczu, zakończona gwintem pod tłumik i słuchajcie, ja sobie ten tłumik, tutaj kilka tłumików tak naprawdę zainstalowałem i powiem wam, że po zainstalowaniu tłumika na lufę Quiet Energy uzyskujemy efekt najcichszej wiatrówki, jaką w życiu słyszałem. Tak naprawdę strzelamy, dźwięk jaki podczas strzału wydaje, to jest tak naprawdę praktycznie ruch zbijaka na dworzu, jak strzelamy. Gdzieś tam w pomieszczeniach takich generujących echo jeszcze coś tam usłyszycie, ale na dworzu jak z tłumikiem strzelacie, to jesteście po prostu niewykrywalni, nie? To jesteście po prostu, to są najcichsze strzały, jakie naprawdę słyszałem. Jak jeszcze dobry tłumik użyjecie, to już po prostu bajka. Idziemy dalej. Mamy tak, szynę w standardzie 22 i 11. Dla mnie rewelacja, nie trzeba się pierdzielić z tymi montażami. Akurat mam założone lunetę na standardzie 22, ale na 11 też były próby. Wszystko działa prawidłowo, co tu ma w zasadzie nie działać. Pod lufą znajduje się butla półlitrowa. Butla jest wymienna. Niestety Hatsan nie pomyślał tak jak na przykład Kral Dazzle, który otrzymał w zestawie już drugą butlę półlitrową. Aczkolwiek uważam, że butla półlitrowa i tak jest na tyle pojemna, żeby w limicie oddawać naprawdę znaczną ilość strzałów i tak naprawdę ona jest wymienna, tak? Ale w limicie strzelając to naprawdę długie sesje są i tak naprawdę potrzeby wymiany tutaj nie będzie. No to jest półlitrowa jednak, nie? Jeśli nawet uznacie, że potrzebujecie, dokupujecie butlę, macie drugą na zmianę, wystrzelicie całą tą butelkę ciśnienia, Wykręcacie, wkręcacie następną, kontynuujecie strzelanie, więc dla mnie rewelacja jak najbardziej. Ale mówię, to jest kwestia upodobań waszych. Dalej patrząc, mamy tutaj wkładkę jednostrzałową tak naprawdę, właściwie port ładowania zakryty tutaj. Wkładka jednostrzałowa jest tu w zestawie. Ja tą wkładkę tak naprawdę bardzo szybko lałem, ponieważ karabinek jednak broni się magazynkami, a sama wkładka jednostrzałowa nie jest aż taka super wygodna i praktyczna. Jeżeli chcecie strzelać strzałami pojedynczymi, to jednak polecam ładować śrut bezpośrednio. Ja mam palce akurat może dość drobne, nie wiem, jeżeli nie macie z tym problemu, można śmiało samemu tutaj wpychać śrut do portu ładowania bezpośrednio, bez żadnych użycia wkładek jednostrzałowych. One nie są takie po prostu zbyt wygodne, nie? No ale jak już wspomniałem o magazynkach, magazynki są 24-strzałowe i powiem wam, że one mają tu taki fajny bajer, jak ktoś naprawdę nie lubi się szczypać <laughs> z tematem, ładujecie oba magazynki. One mają tu taki łącznik. I teraz tak, magazynek. Ja tu sobie pozwolę pokazać wam jeszcze przy okazji pracy zamka. Zamek w ogóle pierwsze pół drogi zamki pokonują same. Wy tylko dociągacie do końca, nie? Tak to tutaj zrobili. I teraz patrzcie, magazynek taki sobie ładujecie tutaj. Oddajecie tam swoją ilość strzałów, tam te 24, wyciągacie taki magazynek, prawda? Przekręcacie, wkładacie go z powrotem tutaj, tylko już ten drugi, nie? I macie kolejne 24 strzały. To jest taki, no rozwiązanie, powiem wam, daje do myślenia, naprawdę jest dobrze, nie? Wracając jeszcze do tej dźwigni biatlonowej, to powiem wam, że wraz z karabinkiem dostajemy komplet narzędzi potrzebny nam do przełożenia tej dźwigni na lewą stronę, tak żeby osoby leworęczne z takim samym komfortem mogły strzelać. Zaraz na tyłach karabinka, aha, przepraszam, jeszcze hammer bym pominął. Słuchajcie, mamy tutaj regulację hammera i teraz mamy tutaj jeszcze regulację power. Karabinek pracuje przy najniższych ustawieniach w okolicach 6 Jouli do 15,5, rozpędzając się fabrycznie. Teraz pomyślcie sobie, skręcając go na najniższe ustawienia i strzelając sobie tam na 10-20 metrów, jak niski pobór ciśnienia jest z butli i teraz na ile ta butla może wam starczyć. Masakra. <laughs> Samowystarczany karabinek na weekend. Teraz tak, mamy tutaj regulowaną oczywiście długość kolby oraz jej wysokość. Powiem wam, że fajny bajer, bo nawet szczerze mówiąc to jestem za tym, żeby więcej takich karabinków wychodziło, bo może nie o wysokość chodzi, bo to akurat nie jest żadna sensacja. Z tą długością. W tym roku spotkałem się z dwoma karabinkami, które mają regulowaną długość kolby. To był AEA SF Standard i tu mamy jeszcze Hatsana Factor. I teraz powiem wam, że No jak człowiek się przyzwyczai do tego, to potem ciężko się odzwyczaić, więc to naprawdę regulowana długość. Kto nie spróbował, ten nie wie, więc tutaj nie będę wam opowiadał za bardzo, jak to jest w praktyce, bo to po prostu to trzeba poczuć. To jest fajne, a im dłużej dopasować do siebie to można tak naprawdę, tak? I powiem wam, że jakbym mógł, tam sobie takie poinstalował w karabinkach, ale to już jest, wiecie jak to jest zresztą. Przechodzimy dalej, czyli w zestawie dostajemy też końcówkę do ładowania. Możemy ją instalować w swoich pompkach, przetoczkach albo w kompresorze. I tak powiem wam, że kompresor fabrycznie miał i tak, może nie taką długą, ale i tak miał końcówkę taką, która współpracowała z tym karabinkiem, więc potrzeby wymiany za jakoś tam szczególnej nie było. No ale jest. Jest na pewno bardziej komfortowa, ale jednak nie jest to taka konieczna ta końcówka, więc tam się nie ma co przerażać. Słuchajcie, tutaj mamy chwyt pistoletowy AR-15 i prawdopodobnie, nie mam tego na 100%, ale prawdopodobnie ten chwyt jest kompatybilny z palnymi karabinkami AR-15, z tego co sprawdzałem. Więc to jest taka dobra kopia <laughs> tego chwytu, bo praktycznie kompatybilna. Mamy tutaj też spust Quattro Trigger, czyli ten spust, który tak jest chwalony przez użytkowników Hatsana. Możemy regulować drogę spustu, twardość spustu, a nawet kąt nachylenia względem palca możemy regulować, więc ten spust jest naprawdę dobry i powiem Wam, że naprawdę im lepiej sobie wyregulujecie go pod siebie, tym bardziej będziecie z niego zadowoleni. On naprawdę ma bardzo szeroki zakres regulacji i tu się nie ma do czego przyczepić. Natomiast do czego się przyczepić można? Słuchajcie, ten karabinek, pewien pan na YouTubie przedstawił nam ten karabinek jako karabinek o klasie celności, która pozwala nam strzelać na 100, a nawet 150 metrów. No właśnie nie. <laughs> No właśnie nie. Ja słuchajcie, oczywiście próbowałem strzelać nim na 100 metrów. No to jest ogólnie tak, no, w limicie strzelanie na 100 metrów to jest takie moje hobby, że tak powiem, strzeleckie. I ten karabinek, znaczy inaczej, żeby strzelać na 100 metrów w limicie, potrzebna jest klasa celności zbliżona chociaż do sportowej klasy celności. No ten karabinek ma jednak celność rekreacyjną. Nie jest to jakiś tam totalny siewnik, ale jednak te skupienie, próbowałem na wielu siutach, próbowałem na Kłysie, próbowałem na JSB Exact, próbowałem na JSB Exact Heavy, na Olimpii próbowałem, na Crossmanie Premierze i powiem wam szczerze, że te skupienia są takie, no, takie grosza nie zrobicie, zrobicie złotóweczkę. No i powiem wam tak, mając te wszystkie bajery i tą jedną wadę, którą i tak ja sobie tutaj będę redukować próbował, Karabinek bajka. Karabinek bajka. Prosto z pudła nie zachwyca, ale powiedzmy sobie szczerze, który karabinek zachwyca prosto z pudła? To jest niewielka ilość karabinków. No tutaj akurat przegląd zerowy, jeśli chodzi o lufę, tutaj nic nie da. Tutaj będziemy troszeczkę inaczej kombinować i będzie kolejny sztosik do kolekcji tak naprawdę. Więc tak. Hatsan Factor, wady i zalety wymienione. Zapraszam do śledzenia bloga. W tym tygodniu postaram się jeszcze przedstawić Wam Walthera Rotex. Także do zobaczenia, cześć.